Now this is the throne, the golden chair.
To jest złoty tron.
But there's different ways of doing it, and I think
Ale są różne sposoby zrobienia tego.
look how the mother's holding here
Zobaczcie, jak mama trzyma dziecko rękami.
and see what happens.
Zobaczcie, co się dzieje.
But it's very calm and controlled.
Zanurza się, ale bardzo spokojnie, w sposób kontrolowany.
Now then, look what the instructor's doing.
A teraz zobaczcie, co robi instruktor.
Hands out here.
Szerokie ramiona.
Talking.
Mówi do dziecka.
He's holding down here.
Trzyma je za bioderka.
And he's waiting.
I czeka.
And just stroking the legs to get that start of
Dziecko wyciąga nogi, żeby się ładnie ślizgnąć po wodzie.
a nice glide.